Cześć kochanie, mamy do podjęcia bardzo ważne decyzje. Każdy z Was wie, jaką ma. Jedyne, co chcę Wam powiedzieć na teraz, to kierujcie się swoją intuicją, bo wtedy w ostatecznym rozrachunku dojdziemy tam, gdzie chcemy być na końcu. Czyli umysł odsuńmy na bok, przestańmy analizować, zacznijmy czuć i dajmy się poprowadzić, bo tak naprawdę nigdy do końca nie wiemy, dokąd nas nasze decyzje zaprowadzą. Ale w momencie, kiedy my zostaniemy tam doprowadzeni i poprowadzeni, będziemy czuć taki flow w ciele, żadnych oporów, żadnych blokad, to będzie to oznaczało, że to właśnie jest odpowiednia decyzja, odpowiednia a, i że będziemy tam, gdzie chcemy być. Buziaki. Pa!